Tak mi się wydaje i to od razu skojarzyło mi się z Mystic Falls z Pamiętników Wampirów. Nie wiem, czy ktoś ogląda. Cześć moi kochani, witajcie z powrotem w Simsach. Od razu tak na wstępie zacznę. Mam katar, mam bardzo straszny katar, przez to mogę mówić przez nos, bo trochę mi się tak nie zachorowało, po prostu się przeziębiłam troszeczkę. E, może ja sobie najpierw zastopuję tutaj. Druga sprawa to taka, że filmy zazwyczaj ukazują się, znaczy ukazują się bardzo sporadycznie. To dlatego, że ja w tygodniu nie mam praktycznie czasu w ogóle. Weekendy też mam bardzo za-, zawalone. Wiem, wiem, że nie tylko ja tak mam, ale wiadomo, jednak znaleźć troszkę tego czasu, żeby nagrać coś, obrobić i wrzucić, to też jest e, ciężko. I dlatego też, no, wiążąca się z tym inna sprawa o to, dlaczego nie ma Minecrafta. Minecrafta nie ma, bo po prostu się wypaliłam. W tym momencie nie ciągnie mnie do Minecrafta, nie umiem jakoś tak znowu do niego powrócić. Nie wiem, może... Na pewno mi się to jeszcze odwiedzi, bo ja do Minecrafta wracam zawsze, tak jak zawsze wracam do Simsów. Więc Minecraft może kiedyś się jeszcze ukaże, ale na razie jest to u mnie seria wstrzymana i nie wiem, kiedy znowu się pojawi coś nowego. I ten materiał prawdopodobnie będzie podzielony na części, bo mam zamiar nagrać go sobie trochę więcej, żeby po prostu móc wam wrzucać też w tygodniu, bo jeżeli na przykład ja to sobie dzisiaj, dzisiaj jest niedziela, dzisiaj sobie załóżmy nagram chociażby półtorej czy tam ponad trochę godzinę materiału, to mogę podzielić to na trzy części i na przykład wrzucić wam w tygodniu, tam załóżmy poniedziałek, środa, piątek, chociaż nie obiecuję, że tak będzie, bo to naprawdę jest ciężko i wtedy wiadomo, w następny weekend mogę sobie znowu nagrać na zaś i wy będziecie mieli filmy, ja też będę miała to jakoś rozplanowane, ale na razie jeszcze nic nie obiecuję, no bo wiecie, to naprawdę bardzo różnie bywa, tak samo teraz w tydzień muszę przeczytać pierwszą część Chłopów, gdzie jeszcze muszę napisać dwa wypracowania na polski i muszę jeszcze się nauczyć na masę innych przedmiotów, więc może być ciężko, ale mam nadzieję, że dam radę. I teraz tutaj wracamy do naszej Helfy, ona jest troszkę zmęczona i głodna. Jezu, ktoś tam chodzi mi po klatce. Ty chcesz kupić zegar i to wiesz co, może zjemy sobie w restauracji. Tak, i wasze zadanka. Już zaraz wam powiem tylko, kurczę, gdzie tu jest jakaś restauracja? Obróciłam sobie miasto i teraz nie wiem, gdzie ten, gdzie się je. Dobra. No już sobie tutaj przybliżymy. O, śliczna restauracja. E, wasze zadania, już wam czytam. Tusia poprawiła swoją umiejętność, ale super. Tusiu, czy czegoś tobie brakuje? Dobra, kupimy ci drapaczkę.
Propozycje waszych zadań to było iść na cmentarz, ok, challenge accept. <laughs> Zapoznaj się z wróżką. Postaram się, chociaż może być ciężko, ale postaram się ją znaleźć. I zamienić się w zombie. Żeby zamienić się w zombie, to ja muszę mieć pieniądze, żeby kupić sobie zombifikację. I no chyba będziemy dzisiaj próbowali zdobyć pieniążki, bo mamy troszkę mało tych simoleonów, troszeczkę tak. No dobra, nasza Helfy sobie tutaj szami, jedz obiad, zostań na deser, a my idziemy do... O, wróżka była! No nie wierzę. Co ty tutaj robisz? Żuczka jakiegoś łapiesz? To wyrzucimy już, bo to nam jest niepotrzebne konkretnie. Ojej, Tuśka! Spełnienie! I co, złapałaś żuczka? Złapałaś! Karalucha masz! A karalucha wrzucimy do naszej tej, tej laski. Dobra, ty zjadłaś sobie tam. A my... Chociaż ty masz tutaj to, ale no dobra, skoro chcesz drapak, to ci damy drapak. No, Tuniu, dla ciebie wszystko. Only you! Dobra, masz drapak. Proszę. A ty co chciałaś? Yy, czy wy to widzieliście? Zjadła w restauracji i nie zaliczyło mi tego. Dobra, wracaj szybko. Powiem wam, że trzeba będzie szybko te czarnoksięstwo robić. I ojej, ogródek nasz. Dlaczego? Otóż dlatego, że przydaje się, bo wtedy może, tworzymy różne eliksiry. Dobra, idź spać, laska, bo coś widzę ciężko. Yy, przydają nam się na eliksiry i wtedy możemy je sprzedawać i mamy pieniążki. A jeszcze jak jesteśmy... Jezu, co ja w ogóle mówię? Mówiłam, a, mówię o alchemii, że potrzebne eliksiry, bo sprzedajemy, mamy pieniążki. A czarnoksiężnik, no to, to już na przykład jak gram swoją simką, to ona jest już na takim poziomie, że u niej po prostu ona nie musi jeść, ona nie musi się myć, nie musi robić praktycznie nic, bo wystarczy, że ona siebie zaczaruje. Plus dodatkowo ulepsza tam jeszcze magicznie różne przedmioty i tak dalej. No, myszko, idź zjedz to. Tak, idź zjedz i potem zrobisz siusiu w swojej kuwetce, gdzieś tutaj jest, tak. A jak wtedy już będziemy mieli pieniążki, no to wiadomo, będziemy mogli więcej zdziałać. Czy ja pani wykupiłam jakąś cechę? Nie, nie masz jeszcze tyle punktów. Szanse na dobrobyt. Dobra. I oczywiście lepsze łóżko trzeba będzie kupić, albo jak już nam się uda, to zrobimy sobie flaszki snu, bo ten sen dużo czasu nam zajmuje.
No, myszko, ja ciebie nie rozumiem. Czemu ty tutaj śpisz? Idź spać. Na przykład tu. No cyk. Helfy, do której będziesz spała? O czwartej trzydzieści aż. No dobra, to my ci już tutaj ustawimy kolejkę. Tak, i my chcemy zasadzić to. Chcemy zasadzić jedno to. Chcemy zasadzić tojad i chcemy zasadzić muchomory. Tak, muchomory. Jabłko. Nie, nie, nie. Dobra, rozsuniemy to troszkę. To tu, to tu. Jabłka nie. Chili też nie. Będziemy musieli sobie się wybrać na poszukiwanie grzybków, bo one są przydatne do tych eliksirów różnorakich. Naprawdę. No Helfy, szybciej. Już, raz ciach pach, wstawaj. Dobra. Coś mam wrażenie, że mi tu woda gdzieś kapie, no ale chyba to jest złudne wrażenie. Ja się napiję herbatki. O Jezu, jaka gorąca. Mówię wam, na katar to jest najlepsza ciepła herbata, w moim przypadku miętowa. Lubię herbatę miętową bardzo. Bez cukru. Wybrać karierę alchemik. No dobra. Weźmiemy ci, wybierzemy tą karierę. Tylko umyj się szybciutko. Tusia sobie śpi grzecznie. Dobra. Pani pójdzie robić sobie tutaj ogródek. I chyba cię przebierzemy, trochę przemalujemy. No, idziemy, idziemy. Tusia wstała już? Nie, Tusia sobie śpi. Dobra, proszę pani.
Hmm.
A co tutaj jest? Pielęgnuj ogród, od razu zrobimy. I mamy jakoś dobra, normalna dobra ogródek. Potem sobie jakoś go... A co to jest? Jabłoń. Potem sobie ogródek też jakoś ogrodzimy, bo zombiaki go będą jadły. No cyk. Ślicznie, Helfy, podlewasz. Pięknie. Dobra. I ty już, tak? No to chodź do Tusi i ją trochę poszczotkujemy. Damy jej obwąchać dłoń, damy przysmak i pogłaskamy jak się da. Na przykład mój kot, moja Tuśka, ona tylko mi się daje, znaczy tylko mi, no. Mnie, mojemu bratu, mojemu tacie, ale jak ktoś przychodzi, to ona nie, ona nie lubi. No tak, kiciusiu.
No ślicznie, ślicznie. Jak będą takie przerwy, że nagle nic nie mówię, to albo piję herbatę, albo po prostu, wiecie, chce mi się kichnąć i będzie apciu! Właśnie, więc jak będę kichać, to jeżeli będą nagle, jeżeli mi się będzie chciało, to będzie nagle wyciszenie, nic nie będzie. I dopiero mo- potem moje mówienie. No.
Obi de Flurky.
Masz przysmak, Tusiu, zobacz jaki dobry.
Huh? Obi de boo boo.
Um, nom, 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 nom.
Ah. Plicano. Go.
Uczucia. I damy jeszcze raz ci obwąchać dłoń.
Oboga.
Dobra. I Tuśka jest chyba szczęśliwa. To idź sobie podrap. A nasza Helfy...
Uh-huh.
<sighs> Wiesz co?
Uh.
Weź sobie jabłko zjedz, bo mi się nie chce nic ten. No jedz to jabłko, żryj.
Mm. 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 Ba, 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 ba.
Najadłaś się tym jabłkiem? Tak średnio. Dobrze, to my sobie pojedziemy do ratusza. I zarejestruj samozatrudnienie alchemik. Proszę bardzo, będziesz szczęśliwa? I potem najwyżej wkradniemy się komuś do domu i ciebie przebierzemy, bo to chyba szafy... A nie, masz komodę. Albo i nie masz, nie pamiętam już. I na naszej miotle normalnie prawie jak Quidditch, Harry Potter. Tium, tium, tium. Dobra, jak tutaj... O, a to lampka tylko. Wiecie co, ja zawsze na przykład lubię sobie tak przeczesywać okolice. O właśnie, bo jak tutaj na przykład mamy sałatę, ale sałata jeszcze nie wyrosła. Tak, chcę zarejestrować samo... Jezu, ale zaraz kichnę. No i kichnęłam. O Jezu, masakra. Nienawidzę. Nienawidzę po prostu takiego stanu, gdzie niby jestem zdrowa, ale chora i wiecie. Tak nie wiadomo, o co chodzi. Gdzie mnie zawsze takie wirusy, no, nie łapią praktycznie. Co to jest? Mandragora, nie. W ogóle tak jak mi się to miasteczko ładowało, to to się chyba nazywa Moonlight Falls, tak? Falls. Tak mi się wydaje i to od razu skojarzyło mi się z Mystic Falls z Pamiętników Wampirów. Nie wiem, czy ktoś ogląda. Ja oglądam i uwielbiam i czekam do października, aż będzie nowy odcinek. I tak samo właśnie w tym dodatku jest bardzo dużo takich nawiązań do... Jest do Zmierzchu chyba też. Gdzieś czytałam na forum Simsów, że naprawdę jest ponoć tego bardzo sporo. Dobra, zbieraj grzyba. No, poszukajmy sobie. No, plac zabaw. Nie, na placu zabaw nie będzie żadnych chyba nic. No, domek wróżek jest. Ja tutaj grzybków jakiś potrzebuję albo czegoś. Oj! Coś było jakieś... Jakieś czary się działy.
Oh!
O, to ten wampir. E, ten wampir, pokażę wam, on ma różowe usta, wiecie? Sama nie zwróciłam na to uwagi, dopóki na ten, na forum Simsów nie przeczytałam, widzicie? On jest wampirem, ale ma różowe usta. Tak, jako ciekawostka taka. No, zebrałaś już te grzybki. O, tam jeszcze są. Też je zbierzesz, borowiki? Zbierzesz grzybki też? No Helfy, dawaj, ruchy. Helfy zbiera pron, plon rośliny o nazwie Biały Kapelusz. Dobrze. O, znalazła trufla. A trufle są... Aha, nie, ja coś chyba źle przeczytałam, ale trufle ogólnie są drogie tutaj i ogólnie w życiu realnym też są drogie. Więc może takiego trufla sobie kiedyś znajdziemy i zasadzimy. Mm. Myślę, Helfy, że może... Biblioteka. Czy coś w bibliotece ciekawego jest? Co tutaj jest? Muchomor. Nie, nie chcę muchomorów. Co tutaj jest? Cebula. Uuu, cebulka. Aha, tu jest ten. To teraz tak. Co ja z tobą, Helfy, miałam zrobić? Już nie pamiętam. Aj. Aj, aj, aj. A, już wiem, gdzie miałaś pojechać. Tu, proszę. Proszę mi to tam poje- polecieć na swojej miotle. A, i wróżka jakiegoś musimy znaleźć. To nie, to nie jest wróżek. To jest wampir. Tu są duchy. Tam nie wiem, co coś śmignęło. Dobra. Tu może... O Jezu, ładujcie się tekstury szybciej. O Jezu, jeszcze słońce mi świeci i ciemny, mam cały monitor. Matko boska. Dobra. Kupuj u niej coś. No tak, cieszymy się. Dobra, zobaczmy.
Sargla, Uzawi, Uza, Mm-hmm.
Halo, dzień dobry, chciałabym kupić jakieś grzybki, może eliksiry.
Milevani, Ajo, Tenev.
Ma pani coś?
Diba. Mm.
Nie mam.
Sean.
Ona tak mówi, jak to nie ma, a tak naprawdę ona ma coś tutaj.
Pertufsha.
E, do nudności, niezgody, grzybówki, tak to kupimy. Grzyby nakrapiane też kupimy. Silny eliksir. Nie, ja nie chcę czegoś takiego. Ale myślę, że to sobie też zakupimy. I to, bo nie mamy tego kolekcjonera i może być ciężko szukać. Dobra. Tutaj są chili. Tu są limonki. Właśnie znalazła swój pierwszy klejnot, nie zapomnij tej chwili.
Grzybki jeszcze nie urosły. Dobra, to zbierz sobie te chili i oddymiaj ul i zbierz miód. Tak, ja tutaj tak zawsze wszystko wykorzystuję. A i tam po to tutaj to jest. Są winogrona. Tak, ale nic nie ma do zbioru. Tu jest ten kozłek. Motylki są! Złapiemy motylki. Tu co tutaj ziemniak, arbuz. O, dobra, arbuza zbierzemy. No, niech pani... Znowu, Jezu. Musimy cię przebrać. Pierwsze co, musimy cię przebrać po prostu. A ty jeszcze limonki musisz zebrać, nie wszystko. Ogołocić i potem nas będą ścigać za coś. Nie będziemy adoptować żadnego konia i kota też nie. O, i mamy podstawy umiejętności ogrodnictwo. Dobrze. No i fajnie. I dostaliśmy te, to sobie... Mm, to sobie to zasadzimy po prostu. Dobra, odymiaj to szybko. A czemu odymiamy? Żeby pszczoły były spokojne. Żeby nas nie pożarły. Tylko wkurza mnie to, że za każdym razem jak nawet ma ten, ten sim się musi przebierać i w ogóle takie trochę...
Arshka.
No i ja games w końcu, nie? O! Miód, słodki, smakowity miód. Pewnie trzeba ominąć rój, rój rozgniewanych pszczół, a stosunek liczby urządzeń do ilości zebranego miodu jest wysoki. Ale Helfy uważa, że zebranie doskonałego miodu było absolutnie warte wysiłku. Zatyka mnie. To jest wspaniałe, a tu... Ups. O tak, widzicie, mamy doskonały miód, ale fajnie.
Chandra.
Co tutaj jest? Adoptować psa?
Oh.
Nie będziemy nic adoptować. Urządzić przyjęcie. Spotkać wampira?
Carnivigaz.
Nie.
Uh. Oh.
Coś się tutaj pani tekstury zacięły.
Kaliyaba. <laughs> What?
Dobra.
Ah, middle Kenzo Bazinu
Mm.
O, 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 o!
Bevel Listen.
Wróżek! Chodź tu, wróżku.
Bepto Bonish.
Chodź tu.
Pinplots Tukalisi.
A!
Grifta.
Zawołaj. Przyjazne powitanie. Stój! Stój, panie wróżku!